Jest numerem 19. Trzecia część budynku szkoły. Także szkoła była w trzech numerach. Teraz może ją pokażę. Uda mi się pokazać, jak może z tyłu jak wygląda. O, nie da się tam włożyć. O, tak wygląda ta szkoła z tyłu. Za bardzo nie mam miejsca, jak tam tableta wcisnąć. Tutaj mamy z boku. Z boku szkołę. I tutaj jeszcze raz z tej strony budynek szkoły. Od góry z lotu ptaka. I tutaj z tyłu. Także sklejało się fajnie. Zobaczymy, co tutaj, przypomnę sobie. Budowa szkoły, część pierwsza, a tu będzie opis, jak składać tę szkołę. Nożykiem się wycina te plastiki. Tutaj są folie też. Folie, żeby okna przykleić. I tutaj mamy część pierwszą, jak budować szkołę, nie? Tu jest, gdzie nie wolno kleić, jak tutaj, z której strony trzeba przyklejać okna. Także tak wygląda sklejanie. Instrukcja, jak skleić szkołę. Część pierwsza. Tutaj akurat nie było, tu jest jak folię wycinać. Tu akurat nie było w tym odcinku budynek z oświetleniem, bo nie było tej tektury. Znaczy można było samemu sobie taką tekturę zrobić czarną, zrobić oświetlenie, ale ja nie zrobiłem oświetlonej szkoły, bo też, no i po co. Zrobiłem te budynki, oświetliłem, które miały tą czarną tekturę dodatkowo i można było je oświetlić. Tu mamy parowóz transkanadyjska, kolej transkanadyjska. Fajny parowóz, podoba mi się bardzo. Świetny parowóz Hudson 232. I tu mamy opis. Opis tej kolei w Norwegii. Dalej nic nie ma. Tu jeszcze jest, o.
Także doszliśmy do numeru 19. Jeszcze raz pokażę. Pierwsza część, jak budować, sklejać szkołę. Czy ja się... O, i tak wygląda. Szkoła powinna być według mapy gazetkowej w tym miejscu. Ale ja w tym miejscu sobie zrobiłem kamienicę, kupiłem taką, ktoś z makietę rozbierał, także nie musiałem tej kamienicy sklejać, była sklejona. Ktoś likwidował makietę, sobie kupiłem. A szkołę zamiast tu wkleiłem sobie tam z tyłu. I mam szkołę tam z tyłu. I z numerem 20 potem będą ławki, ludziki i samochodzik. To pokażę w kolejnym odcinku.